Z kwiatami, zapachami, jagodami i szyszkami zimowy krajobraz wcale nie musi być nudny. Wystarczy dodaj krzewy ozdobne, które wprowadzą kolory i ciekawe akcenty nawet w najchłodniejszych miesiącach. Wiecznie zielone rośliny, wielobarwne liście i charakterystyczne gałęzie tworzą kontrast z szarym tłem zimy. Krzewy nadają strukturę ogrodowi, otaczają domin, tworzą granice i żywoploty, a także pełnią rolę głównych punktów dekoracyjnych. Dzięki nim nawet zimą ogród tętni życiem. Ptaki, owady i inne zwierzęta również doceniają schronienie i pożywienie, które te rośliny zapewniają. Daphne aureomarginata. Nazwa botaniczna: Daphne odora aureomarginata. Wymagania słoneczne, półcień. Wysokowiu 90-120 cm. Strefy mrozoodporności 7 do 9. Daphne odora to jedna z najbardziej pachnących roadlin ogrodowych. Co więcej, kwitnie zimą, gdy jej słodki zapach jest szczególnie wyczuwalny w chłodnym powietrzu. Aureomarginata ma jeszcze jedną cechę: długie, jasnozielone liście z kremowo-róż brzegami. Te delikatne prebarwienia dodają blasku, zachowując jednocześnie elegancki wygląd. Głęboko fioletowo-różowe kwiaty pojawiają się peodeną zimą. Aureomarginata jest nieco bardziej odporna niż gatunek podstawowy i wytrzymuje temperatury do około minus 12 stopni Celsjusza. W chłodniejszych regionach można ją uprawiać w donicach, chronić przed wiatrem i mrozem. Inne odmiany Daphne odora o jaskera cecha liścia do NP, Moonlight Parfait i Banana Split, ich liście mają szerokie, kremowo-żółte obrzesa, które kontrastują z ciemnozielonym środkiem i fioletowo-różowo kwiatami. Camellia Yuletide. Nazwa botaniczna: Camellia sasanqua Yuletide. Wymagania słoneczne, półcień do pełnego cienia. Wysokowim 240 do 300 cm. Strefy mrozoodporności 7 października. Kamelie to piękne wiżnie zielone krzewy o błyszczących, ciemnozielonych liściach. I cecha kwity od pełnych i okazałych po delikatne i misternie ukształtowane, dodają ogrodowi urok. Yuletide kwitnie w okresie świątecznym, jej jaskrawo-czerwone kwiaty pięknie kontrastują z ciemnymi limmimi. Ta odmiana nadaje ogrodowi elegancji prasklej rok, jej zimowe kwity cieszą oczy, gdy niewiele innych roślin kwitnie. Kwiaty przyciągają TS, pszczoły i inne owady, dostarczając im pyłku i nektaru. Kamelie są charakterystyczne dla południa USA, PR z jajcamym Camellia sasanqua kwitnie wcześniej niż Camellia japonica. Są mało wymagające i występują w wielu odmianach, od białych i różowych po głęboko czerwone i fioletowe. Edgeworthia, śnieg. Nazwa botaniczna: Edgeworthia chrysantha, śnieg. Wymagania słoneczne, pełne słońce do płucanicia. Wysokowiu 150 do 240 cm.
Strefy MrozoodpornOści, 7 października. Edgeworthia, zwana też papierowym krzewem, zrzuca liście jesienią, odsłaniając ciekawe gałęzie i korę, niegdyś usywaną do produkcji papieru. Pod koniec lata na końcach pęd sołu pojawiają się srebrzysto-białe pąki. Każdy kwiatostan zawiera do 40 drobnych, rurkowatych, pachnących kwiatów w kolorze kości słoniowej. Gdy temperatura spada, pąki rozwijają się dalej i zakwitają w lutym. Snow Cream ma parasolowaty kształt, duże liście i większe kwity. Rośnie szybciej i jest bardziej odporna na mróz niż gatunek podstawowy. Edgeworthia najlepiej rośnie w żyznej, dobrze PEPUSZCZALNEJ glebie. Warto chronić ją z przele intensywnym popołudniowym słońc. Loropetalum, Red Diamond znak towarowy. Nazwa botaniczna, Loropetalum chinense, Shan Red. Wymagania słonekne, pełne słońce do płucanicia. Wysokowim, 180 cm. Strefy MrozoodpornOści, 7 października. Loropetalum, zwane też chińskim kwiatem frędzlowatym, należy do rośliny ozarowatych. Wiosną pojawiają się na nim frędzlowe kwity w kolorze magentę, czerwonimia lub balim. Red Diamond znak towarowy ma najciemniejsze, karminowo-czerwone kwity. Ciemnobordowe liście na ciemnych pędach tworzą piękny kontrast PRZZ cały rok. 10 średniej wielkości, gęsty krzew jest wszechstronny, jego głęboka czerwień wyróżnia się na tle zieleni. Loropetalum jest mało wymagające i łatwe w uprawie. Dobrze znosi przycinanie, choć rzadko go potradebuje. Pires, pożar górski. Nazwa botaniczna, Pires japonica, Mountain Fire. Wymagania słonekne, pełne słońce do płucanicia. Wysokowim, 120 do 300 cm. Strefy MrozoodpornOści, 5 do 8. Pires ma zwisające białe kwiaty, które delikatnie opadają z gałęzi. Pąki kwiatowe rozwijają się pozynym latem i pozostają na roślinie PRZZ zimę, przypominając zawisącone patiorki. Pod koniec zimy i wczą wiosną otwieją się dzwonkowate kwity, podobne do konwalii. Oprócz pąkowu i kwiatów uwagę przyciągają nowe przyrosty, liście i pędy są początkowo brązowo-czerwone, a czasem stają się ciemnozielone i błażące. Pożar górski to wysoka odmiana o jaskrawo-czerwonych młodych liściach. Czerwon końcówki pęd sołu dodają roadlinie blasku. Distylium Cinnamon Girl zastrzeżony znak towarowy. Nazwa botaniczna Distylium Pidist V. Wymagania słonekne, pełne słońce do płucanicia. Wysokowiu 60-120 cm.
Strefy MrozoodpornOści 6 do 9. Distylium staje się coraz popularniejsze jako wszechstronny roślina więgnie zielona. W zależności od odmiany może mieć wyprostowane lub zwisające gałęzie i wąskie, błyszczące liście w odcieniach ciemnej zieleni lub nieskawawo-zieleni. Młode przyrosty są niebieski, czerwon lub fioletowe. Cinnamon Girl, zastrzeżony znak towarowy, do niska odmiana o purpurowo-czerwonych młodych pędach. Jest bardziej odporna na mróz niż większość dustiliów, wycymyjuj w strefie szóstego. Abelie, kalejdoskop. Nazwa botaniczna, Abelie x grandiflora, kalejdoskop. Wymagania słonekne, pełne słońce do płucanicia. Wysokowiu, 60-120 cm. Strefy MrozoodpornOści, 6 do 9. Kalejdoskop wyróżnia się lisićmi, które zmieniają kolor w ciągu roku od zielono-róż wiosną po pomarańczowo-czerwone jesienią. Abelie ma błyszczące, spizaste liście na zdrewniałych pędach. Kalejdoskop kwitnie od lata do PRZYMROZKOW, jej białe kwiaty przyciągają pszczoły i kolibry. W chłodniejszych regionach Abelie może zrzucić część liści zimą. Jest odporna na choroby, szkodniki i suzę. Osmanthus goshiki. Nazwa botaniczna Osmanthus heterophyllus goshiki. Wymagania słonekne, pełne słońce do płucanicia. Wysokowim 150 do 300 cm. Strefy MrozoodpornOści 6 do 9. Goshiki ma liście przypominające ostokrzew w wielokolorowych odcieniach. Młode przyrosty są różowawo-brązowe, potem zielone z kremowymi i złotymi plamkami. Drobne kwity pojawiają się pozynym latem i jesienią i są bardzo pachnące. Goshiki rośnie wolno, po 10 latach osiąga około 150 cm. Jaśmin zimowy. Nazwa botaniczna Jasminum nudiflorum. Wymagania słonekne, pełne słońce do płucanicia. Wysokowiu 120 do 450 cm. Strefy MrozoodpornOści 6 października. Jaśmin zimowy kwitnie już w styczniu i lutym, odsypując się jasnożółtymi kwiatami. Można go prowadzić jako krzew lub pnącz, NP, przy cianie lub pergoli. Aureum ma liście w kremowo-rżdział paski, które pięknie komponują się z kwiatami. Jaśmin jest mało wymagający, hić na JLEPYJ roranie w żyznej, wilgotnej glebie. Cyprysik, Filifere nane. Nazwa botaniczna, Chamaecyparis pisifera, Filifere nane. Wymagania słonekne, pełne słońce do płucanicia. Wysokowiu, 60-150 cm.
Strefy MrozoodpornOści 5 do 8. 10 Karłowy cyprysik ma delikatne, nitkowate liście i lunyny, stożkowaty pokrój. Filifere nane jest gęsta, o niebiesko-zielonych liściach z jaśniejszym spodem. Inne odmiana jak Sungold czy Golden Mop mają złociste przyrosty, które dodają ogrodowi blasku. Ostokrzew Christmas Jewel zastrzeżony znak towarowy. Nazwa botaniczna Ilex X HL 10 do 90. Wymagania słonekne, pełne słońce do płucanicia. Wysokowiu 180 do 300 cm. Strefy MrozoodpornOści 6 do 9. Ostokrzewy do zimowe klasyki i cecha błaszczące liście i czerwone jagody dodają ogrodowi świątecznik charakteru. Świąteczny klejnot ma przyrody stożkowaty kształt i duże czerwone owoce, które utrzymują się PRZZ całą zimę. Nie wymaga przycinania, autor, zachować formę. Jest odporny na różne warunki glebowe, o ile podłoże jest propuszczalne. Leszczyna pospolita Cantorte. Nazwa botaniczna Couriles avellane Cantorte. Wymagania słonekne, pełne słońce do płucanicia. Wysokowim 240 do 300 cm. Strefy MrozoodpornOści 4 do 8. Ta odmiana leszczyny ma poskręcane gałęzie, które wyglądają wyjątkowo po opadnięciu liści. Pod koniec zimy pojawiają się na nich zwisające żółte kotki. Cantorte najlepiej rośnie w żyznej wilgotnej glebie, ale jest odporna na sanue. Warto posadzić ją w miejscu, gdzie jej pokrój będzie dobrze widoczny. Owczar Jelena. Nazwa botaniczna Hamemiles x intermedia Jelena. Wymagania słonekne, pełne słońce do płucanicia. Wysokowiu 240 do 360 cm. Strefy MrozoodpornOści 4 do 9. Ołdżary kwitną o ruski porze roku, wiosną, jesienią i zimą. Jelena do hybryda o miedzianych kwiatach, które pojawiają się w marcu. Jesienią jej ławcie PRZEBARW jają się na pomaryninzowo i czerwono. Ozary najlepiej rosną w pepuszczalnej glebie, nie lubią gliny. Dereń rozłogowy. Nazwa botaniczna Cornus sericea. Wymagania słonekne, pełne słońce do płucanicia. Wysokowiu 180 do 300 cm. Strefy MrozoodpornOści 3 do 8. Dereń rozłogowy ma wyprostowane pędy, które zimą stają się jaskrawo-czerwone. Do róż zimy krzew Ameryki Północnej, który tworzy gęste zarosła. Jego białe kwiaty i jagody są poisywiem dla ptaków. Można go grupyć w grupach lub przycynane pędy wykorzystywc w dekoracjach. Ostokrzew błotny Squeezebox zastrzeżony znak towarowy. Nazwa botaniczna Ilex glabra Squeezebox zastrzeżony znak towarowy. Wymagania słonekne, pełne słońce do płucanicia. Wysokowiu 120 do 180 cm.
Strefy MrozoodpornOści 5 do 9. Ostokrzew błotny do zimy krzew o drobnych, błaszczących liściach. Squeezebox, zastrzeżony znak towarowy, jest wyżska i bardziej kolumnowy niż inne odmiana. Jest męską odmianą, więc nie zawiązuje ale zapyla żuskie rośliny, takie jak Gembox czy Strongbox. Te ostatnie mają gęste liście i są odporne na trudne warunki. Śnieguliczka Pink Symphony znak towarowy. IMGSRC równa się HTTPS.